Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Alkatrii. Dzisiaj myślę, że skupimy się na kłótni braci, czyli questik u Arka. Zobaczymy, czego tam Arek potrzebuje. Gniewnie mamrotałeś pod nosem. Ten zielony grzyb, Dareczek, niech go las pochłonie, panoszy się wokół zagajnika i podbiera mi moje grzyby. Mhm. Dobra. Who the fuck is Darek? Równina grabieżców. A, blisko. Dobra, no to dzisiaj skupimy się na kłótni braci. Jeśli nie będzie to krótki quest, to tylko na tym. Jeśli będzie to krótki quest, no to nie tylko na tym. <laughs> Haha, proste. Skończył się okres wyborczy, ja zbieram się powoli do kupy, że tak to ujmę. Planuję zrobić wam serię odcinków lub live'ów, albo i to, i to. Jakoś się to podzieli. W temacie takim, że chcę na pewno, żebyśmy nadrobili sobie zaległości z każdej serii. W jakimś stopniu na pewno dopchamy się do Daily Tygodnia Margonem, Daily Tygodnia Alkatrii. I być może Minecrafta też. Zobaczymy, jak z tym wyjdzie tematem. Tak czy siak zamierzam jakby troszkę nadrobić te wszystkie odcinki, które odpadły i to, jak bardzo spadła jakość w ostatnim czasie. Ale mi blokują gnoje. Kuźwa no. Więc mam nadzieję, że tak się uda to wszystko zrobić. Mhm. Mam. Wyjaśnisz mu, że się myli. Okej, dobra, przyspieszymy sobie ten marsz. Aha, nie przyspieszymy, w dupie nas mają. W ogóle teraz nigdzie się chyba ten status walki nie wyświetla. Takie mam odczucie. A nie, nieważne. Bo dzisiaj próbowałem się gdzieś tepnąć, czy wczoraj. I tutaj nie miałem w ogóle statusu walki, a cały czas brało, jakbym był w walce, tak uważała gra. I w ogóle nawet nikogo nie biłem w tym czasie w ogóle. Więc ciekawie. No ale cóż, dobra, Arek. Wy się w ogóle nie słuchacie. Mhm. Mhm. I będziemy chodzić w tej we w tej jak debil, zamiast przyprowadzić jednego debila ze sobą.
I załatwić sprawę po męsku. No cóż, no. Przekonamy się, co nas tutaj czeka w tym temacie. Jedyne, co w ostatnim czasie robiłem tutaj, no to farmę. Ewentualnie parę małych daily. Matko Boska, jeszcze Darek mieszka, przebywa gdzieś dość głęboko w lesie. No, tak czy siak. Muszę tutaj trochę nadrobić. W Margonem wziąłem się za expienie głównej postaci jakoś wczoraj, bo mam w sumie jeszcze błogo dużo na expa, więc stwierdziłem, że trzeba to wykorzystać. Natomiast tutaj nie miałem w sumie na czym się za bardzo skupiać, więc no, wszystko powoli. A, bo to mykonit, dobra. Spróbuj choć dogadać się z Arkiem. Niby czemu ja miałbym to zrobić? Kilka grzybów. Zdobędę je dla ciebie. Jeśli plan się powiedzie, to odwdzięczę się najlepiej, jak będę umiał. Okej. Czyli grzyby. Jaskinia na pusty... Co? Pieczarki. Ja już wiem, o co chodzi. Naprawdę pół godziny temu tego używałem? Ja pierdziu, no. Czy ja dam radę jakoś się tutaj... Ej, w sumie dosłownie tego potrzebowałem i wykorzystałem sobie ten teleport, zajebiście. Tutaj. Albo to było w tej grocie, albo w jakiejś innej, ale wiem, że jest na pustyni jaskinia, gdzie są pieczarki. I były te grzybkoludki. Dobrze, dobrze, dobrze trafiłem. Ha! Dobra, czyli 10 pieczareczek. Dobra. 2. 3. I fajny taki questik póki co. Poza tym, że chodzę jak debil w tej weftę, to ma to jakiś sens. Gdzieś tam lecę sobie na Asgard i tak dalej. Wyczaiłem już od razu, o co chodzi, więc mam wrażenie, że taki dość sprawny questik. I żeby tutaj nie odgadnąć, o jaką jaskinię chodzi i tak dalej, to chyba serio trzeba się w ogóle na niższych levelach po świecie nie rozglądać. Chociaż przyznam, że ja te jaskinie, gdzie to są grzybki z 12 levelem, to odkryłem mając chyba 30 level albo 40, więc no... No cóż, no. <laughs> Ale dobra, w ogóle jakieś pieczarki, kurde, ten... Dobra, porozwalam te grzyby też. Dobra, siódma pieczara. Dobrze mówię? O nie, to są całkiem różne pieczarki. Dobra, i tak je porozwalam, bo i tak muszę czekać, aż mi się zrespią pieczarki. <clears throat> Najwyżej się tu jeszcze wróci, ale ewidentnie jest trochę za mało tych wszystkich pieczarek, skoro Skoro mam mieć 10, a podniosłem 6. A z tego co mi wiadomo, to te pieczarki za bardzo nie rosną w innym miejscu. Ej, ale naprawdę, admini, weźcie się, zlitujcie gitu, albo kartofel, albo ktokolwiek, błazen. Dwa typy pieczarek, naprawdę. To tak samo jak z trzema typami jabłek czy chleba. Weźcie, dajcie se siana, chłopaki. Pociul tego tyle. To jest pieczarka, to jest pieczarka, to jest chleb, to jest chleb, to jest jabłko, to jest jabłko. Tak jak w przypadku jabłek jeszcze powiedzmy, że rozumiem, ze względu na to, że są różne typy. Chociaż też moglibyście je wtedy nazwać jako różne typy, a nie jabłko takie, jabłko takie. No to kurde no. No to mi nie ułatwia, wiecie. <laughs> Ja już wiem, że te grzybki, które wypadają z tych grzybów, to nie będzie to. Ale co mam robić, oczekując, aż mi się porespią jeszcze pieczary? Kurde, opierdzieliłbym pizzę z pieczarkami. W sensie zrobiłbym w ogóle samodzielnie, bo taka jest lepsza według mnie. Problem jest taki, że dzisiaj wracam stuprocentowo do diety, bo w końcu będę miał na to czas. Na siłownię, na dietę, na wszystko. A nie, że trzeba wpierdzielać na szybko wszystko, bo praca. Także ten... Dla mnie stąd suwa, że mogę w końcu do tego wrócić, bo się stęskniłem szczerze za dietą, za siłownią, za wszystkim. Bo ja to naprawdę lubiłem. Fajna dieta mi się trafiła, więc no, mam wrażenie, że stonks. Dobra. Leżę. Ciekawi mnie, o co tu będzie chodzić, że aż 99 poziom jest potrzebny do tych wszystkich, do tego questa w ogóle. Ej, no trochę bida w te pieczarki. Tak szczerze. Jak długo one się respią? Dobra, rozejrzyjmy się przy okazji gdzieś tutaj wokół. Aha, nie ma się za czym rozglądać. Tutaj nic nie ugramy. Się okaże, że pół odcinka to my będziemy czekać w ogóle na to. O, oczywiście szef już do mnie pisze, więc wspaniale. Dobra. Moi drodzy, muszę zrobić szybkie cięcie, ale to się świetnie składa ze względu na to, że i tak czekamy na pieczarki, więc mam nadzieję, że to szybkie cięcie sprawi, że mi się już porespią pieczarki, więc zaraz do was wracam. No i jestem z powrotem, moi drodzy. I wiecie co? I porespiły mi się pieczarki. <laughs> Haha. By the way, ciekawostka, bo to jest quest u Arka, co nie? Mój szef to Arek, więc w sumie to można powiedzieć, że dalej questa robiłem. W sumie też dostałem mini questa. <laughs> Bo Wydarzyło się to, czego nie sprawdzałem, a w co się rzadko zdarza, czyli szefu nie zaplanował żadnych artykułów do wrzucenia na teraz rano. Bo my tak mniej więcej powiedzmy co półtorej godziny, co 2 godziny, zależnie od dnia, puszczamy jakieś artykuły na stronę i na face'a naszego. I zaczynamy od 7:30 około. No jest w tym momencie 7:50. I szefu do mnie pisze, żebym coś puścił, bo on dopiero za pół godziny będzie przy kompie. Więc wykonałem tę misję. Raczej nie objawi mi się to większą wypłatą, <laughs> ale no cóż. Dobra, wracamy tam. Więc no cóż, no. U dwóch arków naraz questy robię. Fajnie, co nie? No. Też tak myślę. Dobra, działamy tutaj, idziemy zobaczyć, co dalej nas czeka. No to swoje poczekaliśmy, co nie? Więc tutaj myślę, że ten questik już nas wystarczająco angażuje. Przyjmujesz najdorodniejsze maślaki, jakie w życiu widziałeś. Dobra, wrócę do Darka z prezentem i sprawa będzie załatwiona. To nie brzmi dobrze. To nie brzmi dobrze, moi drodzy. To bardzo źle brzmi. Mam wrażenie, może to tylko tak ma brzmieć, ale to mi brzmi... To mi brzmi jak takie... Idę na pewniaka i zaraz dostanę w ryj. <laughs> Proszę, żeby to tak nie było. Żeby to był tylko mój nietrafny domysł. Wrócę do Darka z prezentem i sprawa będzie załatwiona. Please, Darek, przyjmij ten prezent. Powiedz, że wszystko super. O ja cię. Mam wrażenie, że ostatnio kawa to za mało. Tylko powąchaj. Okej. Okej. 79 koła expa, mordeczki. Ej, powiedział, że wyciąga zza pleców przepiękny naszyjnik. Where the fuck is ten naszyjnik? Po co to napisali w ogóle? No cóż. Dziwnie trochę, ale dobra. Moi drodzy, skoczymy sobie od razu, wiecie gdzie? O, w ogóle dalej mam pieluchę, w sensie dalej, no to już jest kolejna. Skoczymy sobie jeszcze zrobić zadanko jakieś, bo nie chcę skończyć tylko na tym. Nie wiem, czy już mi się na dzisiaj odblokowało daily, oferta pracy. Jak nie, to zrobimy sobie najwyżej... O nie, nie odblokowała mi się. Mhm. Skoczmy do Asgardu. Mhm. Nie skoczymy sobie.
Przybrzeżna pieczara w ogóle, where the fuck is that? Aha, koło wampira. A dziabnijmy sobie go for fun. I tak nic z tego nie będzie, ale no. Byle wykorzystać na przykład niepotrzebne teleporty. Według mnie to jest całkiem stonks, żeby je wykorzystać. Ze względu na to, że zwolni mi się trochę miejsca, bo to są teleporty, które już mi się kompletnie jakby nie przydadzą. Więc w sumie to dla mnie spoko, że dzisiaj dwa wykorzystałem, więc dwa miejsca zwolniłem. Myślę, że tak, trzeba patrzeć na świat. <laughs> Dobra. Where my w ogóle? A dobra, wiem gdzie my. Wykopaliska. Dawajcie kryształową muszlę. W ogóle tutaj przejścia nie ma? Jest, spodem, kurde. Tak, to ja mogę. I mam wrażenie, jakbym miał szerszy zasięg widzenia niż zazwyczaj. Niby to jest to samo, co zazwyczaj, co nie? I ustawienia i wszystko. Nie wiem. Może mi się mózg nagle obudził, że dość szeroko mogę tu widzieć. Ale mam serio wrażenie, jakby był szerszy zakres widzenia niż zazwyczaj. Dobra, musimy w ogóle znaleźć dojazdówę. Jakaś dojazdowa, coś? Nie, to jest tylko tabliczka. Dobra, ciul, idziemy tędy. Ej, patrzcie, żeby na pieszo trzeba było iść. Bida w kraju, bida w kraju. Już w sumie górą mogliśmy. A, już ciul z tym. O, namiot czerwonobrodego. Maksymalny poziom 38. Chyba już nawet na mojej postaci przejechałem ten poziom, więc raczej się nie przekonam za prędko co i jak, ale oj tam. Menelek się dowie, bo Menelek ma niski level. Pozdro, Menel. By the way, jeśli oglądacie od początku dzisiaj i wam się podoba, napiszcie malina, bo maliny są fajne. Prawda? Prawda? Aha. Dobra. Idziemy sobie kuponik wykorzystać. Patrzcie, ile trzeba przejść świata, żeby wykorzystać głupi kupon na czerwone grosze. To jest po prostu wow. Wowi. Nic się tu fajnego nie kręci, nic się tu fajnego nie kręci, no trudno. Już się gubię. Już się gubię. Myślę, że za jakiś czas też was czeka live. Zastanawiam się nad tym, czy to nie będzie najbliższy weekend, więc bądźcie na nasłuchu na moim Discordzie i na mojej społeczności na YouTubie oraz na moim Instagramie, na który was serdecznie zapraszam, Zephyrialis, tak samo jak tutaj. Będę informował na bieżąco, jeśli chodzi o live'y. Gdyż, no, jak już mam trochę więcej czasu, to jest duża szansa, że zrealizuję.
Ale fajnie się tak rano przeciągnąć, co? Dobra. Moi drodzy, to będzie tyle na dzisiaj. Nie wiem, ile będzie trwał ten odcineczek, ale mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tego tylko więcej. Wypatrujcie live'a, który już na horyzoncie czeka. Oraz przypominam, że będziemy robić tydzień Margonem, tydzień Alkatrii, tydzień Minecrafta. Będą wszystkie odcinki w te dni, w które mają być, ale poza nimi będziecie dostawać jeszcze codziennie przez równy tydzień dodatkowe odcinki w danym dniu, więc, znaczy w danym dniu, przez codziennie, co nie? Więc mam nadzieję, że w ten sposób wam troszkę tutaj wyrównam odcinki, które nas ominęły lub odcinki, które były mniej ciekawe. Nie będą to koniecznie takie same odcinki, bo mam kilka zamysłów. Na pewno w Margonem będę miał najprościej, bo mam kilka różnych jakby serii, powiedzmy, i typów odcinków. W Alkatrii jeszcze będę kminił, ale coś się na pewno wykmini. Który będzie pierwszy? Obstawiam, że Margonem, że to będzie tydzień Margonem jako pierwszy. Zobaczymy. Mimo wszystko to jest główna gra oglądana na moim kanale, ale Alkatrię też to czeka. Tak samo jak live'y. Tyle na dziś. Do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Cześć!